Historia tej placówki, która nieprzerwanie od ponad 60 lat kształtuje dzieje i wizerunek miasta, rozpoczęła się w 1945 roku powołaniem Miejskiego Koedukacyjnego Gimnazjum i Liceum. Od tamtej pory mury szkoły opuściło blisko 6,5 tysiąca absolwentów. W listopadzie 1960 roku szkoła przenosi się do budynku przy ulicy Licealnej. 32 lata później następuje nadanie szkole imienia Tadeusza Kościuszki. Uczniowie jaworznickiej jedynki zdobywają ogromną liczbę sukcesów, zarówno w nauce, jak i w sporcie. Jednak od początku swojego istnienia pierwsze liceum nie tylko uczyło i przygotowywało do egzaminu dojrzałości, ale także pomagało swoim wychowankom rozwijać różnorodne talenty. Nie bez przyczyny najbardziej rozśpiewana jaworznianka, Basia Trzetrzelewska, jest absolwentką właśnie tej szkoły. Równocześnie bowiem z poważną nauką, uczniowie od zawsze prowadzili tu bogatą działalność artystyczną. Pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Tadeusza Kościuszki w Jaworznie otrzymało certyfikat jakości Szkoła Przedsiębiorczości, który zaświadcza, że szkoła doskonale przygotowuje młodzież wobec wyzwań współczesnego rynku pracy. Szkoła bierze udział w programie Comenius Uczenie się przez całe życie, a także Enter Your Future, dzięki któremu obcokrajowcy goszczą w murach naszej szkoły. W czasie projektu Współpraca polsko-niemiecka uczniowie intensywnie zajmowali się historią życia Tadeusza Sobolewicza, który w czasach nacjonalizmu przebywał w 6 obozach koncentracyjnych. Ponadto pierwsze liceum w Jaworznie od wielu lat organizuje konkurs kolęd angielskich.